Wow. O. Dzisiaj będę pokazywać jakimś słabym playerom w Gorilla Taga, jak szybko biegać. Okej, dobra. River. Jest? A? Halo. Infection? No dobra. No to tak, żeby biegać szybko, nie trzeba używać tego jakby game moda, żeby szybko jakby biegać, tylko trzeba się nauczyć prostych rzeczy. Czyli pierwsza. Nie rób jakoś tak, dwoma rękoma, tylko tak, jedna po jednej. Nie umiesz, jak się tutaj wspinać, to później to zrobimy, bo to jest nawet trochę ciężkie. To tak. Najpierw to sobie spróbujmy na przykład pójść tutaj do góry. To dobra, to pokażę, jak to by noob jakby robił. Taki dopiero co początkowy. Na pewno by skakał dwoma rękoma i by na pewno tutaj nie doskoczył. No bo teraz jestem na game modzie Infection, a na takie lava monkeys mogą jakby mocno skakać. To tak. W tamtym filmiku poradnik do takich, jakby powiedzieć, haków darmowych, które możesz sam zrobić albo sama zrobić. To, bo ja cały czas tak szybko biegałem. No i to sorry, bo mi kolega w tym pomógł, żeby zrobić tutorial, jak szybko biegać. To teraz robię. No to pierw. Tak. Tak wolę robić, że jakbyście pływali kraulem. Jakbyście pływali kraulem. Tak, też polecam. Dobra, nie wiem. Też polecam, tak, takim bokiem jakby. O, badge, za darmo. Za darmo, za darmożkę, dobra. To sobie coś tutaj pokupuję. No to chyba później to sobie zrobię. No dobra, no to już to kupię. Badge. Tak i tak. Dobra.